حبيبي، welcome to Egypt.
Czołem, podróżnicy. Styczeń w Egipcie? Wielu z Was puka się teraz w czoło. Mówią: zimno, wieje, woda lodowata. I wiecie co? Mają trochę racji. Tak, styczeń potrafi przywitać rześkim powietrzem. Tak, wiatr czasami hula po plażach, tworząc na piasku małe tornada i marszcząc wodę w morzu. I tak, Morze Czerwone nie jest wtedy gorącą zupą, do której wskakuje się bez zastanowienia. Czy to znaczy, że jest źle? Czy to znaczy, że trzeba skreślić Egipt z zimowej listy podróży? Absolutnie nie. Powiem Wam więcej. Styczeń ma w sobie magię, której nie doświadczycie w szczycie sezonu. Po pierwsze, ten wiatr i rześkie powietrze to idealna pogoda na zwiedzanie. Zapomnijcie o lipcowym upale, kiedy marzycie tylko o klimatyzacji. W styczniu możecie godzinami chłonąć historię Egiptu, nie czując, że zaraz się roztopicie. Słońce nadal grzeje w ciągu dnia, ale jest to przyjemne ciepło, idealne do aktywnego wypoczynku. Powietrze jest krystalicznie czyste, a widoczność często powala. Po drugie, mniej tłumów. Wyobraźcie sobie podziwianie zabytkowych meczetów bez przepychania się łokciami.
Other arm until here three time. Hair two time. Ears two time. Two time. Leg until here three time. Other leg until here three time. And go to bed. Must five time pray, five time wash.
Spokojny spacer po plaży, gdzie macie mnóstwo przestrzeni tylko dla siebie. Styczeń to czas, kiedy Egipt oddycha spokojniej, a wy możecie poczuć jego autentyczny klimat. A co z tą wodą? Okej, dla typowych plażowych smażingowców może być wyzwaniem, ale hej, kto powiedział, że Egipt to tylko leżenie plackiem? Krótka, orzeźwiająca kąpiel w morzu dla odważnych? Czemu nie? To dopiero wspomnienie. A wiele hoteli oferuje podgrzewane baseny, gdzie można pluskać się do woli. Poza tym, czy naprawdę jedziecie do Egiptu tylko dla temperatury wody? Styczeń w Egipcie to szansa na przyjemny chłodek wieczorem, kiedy można usiąść z gorącą herbatą i patrzeć w gwiazdy. To energia miejsca, która jest zupełnie inna niż latem. Więc podsumowując, tak, jest wiatr, powietrze jest rześkie, woda w morzu jest chłodna. Ale czy Egipt w styczniu może się podobać? Może Was zachwycić? Trzeba tylko zmienić nastawienie. Zamiast upału i tłumów dostajecie komfort zwiedzania, przestrzeń, spokój i niepowtarzalny klimat. To Egipt dla odkrywców, dla tych, którzy szukają czegoś więcej niż leżaka przy basenie. My byliśmy, sprawdziliśmy i mówimy Wam: warto. A co Wy myślicie o podróżach poza sezonem? Dajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji kanału Pies Turysta, żeby nie przegapić kolejnych podróżniczych inspiracji. Trzymajcie się ciepło, gdziekolwiek jesteście, i do zobaczenia w kolejnej podróży. Trzymajcie się. Cześć!
Podoba ci się w Egipcie?
Podoba się.